Witajcie w świecie, w którym nadzieja dawno przestała istnieć. Mandragora to mroczna metroidvania z wyraźnymi inspiracjami Soulslike, której akcja toczy się w upadłym świecie pogrążonym w chaosie i mroku. Za grę odpowiada niezależne studio Primal Game Studio z Węgier, wspierane przez Marvelous Europe. Ludzkość została zepchnięta na margines przez potężne siły nadprzyrodzone, a gracz wciela się w wojownika, który postanawia stawiać im czoła, nie tylko z bronią w ręku, ale też z determinacją, której nie sposób złamać. To, co od razu rzuca się w oczy, to ręcznie malowana oprawa graficzna, pełna szczegółowych, baśniowych, mrocznych krajobrazów. Każdy region, od gnijących lasów po zamglone ruiny, emanuje atmosferą niepokoju i tajemnicy, przywodząc na myśli takie perełki jak Hollow Knight, Salt and Sanctuary czy Blasphemous. Projekt artystyczny buduje klimat nieustannego zagrożenia i obecności, wciągając gracza w świat, który jednocześnie fascynuje i przeraża. Rozgrywka opiera się na precyzyjnej, wymagającej walce, w której nie wystarczy tylko szybko naciskać przyciski. Tu liczy się wyczucie, cierpliwość i znajomość ruchów przeciwnika. Twórcy postawili na system walki zbliżony do Souls-like, gdzie każdy błąd może kosztować życie, a każda wygrana potyczka daje ogromną satysfakcję. Ale Mandragora czerpie z Dark Souls nie tylko w mechanice. To również gra, w której droga jest ważniejsza niż cel. Tu nie znajdziesz jasnych wskazówek czy oczywistych ścieżek. Wszystko, co odkrywasz, wynika z własnych wyborów, eksploracji i intuicji. To świat, który nie prowadzi gracza za rękę, raczej rzuca go w ciemność, zmuszając do zadawania pytań, doświadczenia porażki. To świat, który nie prowadzi gracza za rękę, raczej rzuca go w ciemność, zmuszając do zadawania pytań, doświadczenia porażki i szukania głębszego sensu za pozornie prostymi wydarzeniami. Jak w Dark Souls. Najważniejsze rzeczy dzieją się po drodze, a nie na jej końcu. Na uwagę zasługuje także rozbudowany system rozwoju postaci, który mocno wyróżnia się na tle innych gier Metroidvania. Gracz może dostosowywać swoje umiejętności do preferowanego stylu gry, wybierając spośród wielu broni, czarów, zdolności pasywnych i aktywnych mocy. Struktura rozwoju przypomina nieco Path of Exile. Zamiast prostych ulepszeń dostajemy rozgałęzione drzewo umiejętności, które zachęca do eksperymentowania, tworzenia własnych buildów i optymalizowania stylu gry. Każda decyzja wpływa na to, jak poradzisz sobie z kolejnym wyzwaniem. Czy skupisz się na brutalnej sile, szybkości, czy może potężnej magii. Taki system sprawia, że każda rozgrywka może wyglądać zupełnie inaczej, a gracze lubiący głębokie buildy i planowanie znajdą tu coś dla siebie. Nie chodzi tylko o to, aby przeżyć, chodzi o to, jaką drogą do tego dojdziesz. Fabuła, choć mroczna i pełna tragizmu, opowiada o odkupieniu, utracie i woli walki. To nie tylko opowieść o przetrwaniu, ale też odkrywaniu własnej tożsamości w świecie, który dawno zapomniał, czym jest człowieczeństwo.
Jeśli chcesz zobaczyć Mandragorę w akcji, w dniu premiery zapraszam Cię na stream z rozgrywki na żywo, tutaj na kanale. Będzie pełen wrażeń pierwszy kontakt z grą, wspólnie odkrywanie mrocznego świata i oczywiście sporo emocji, bo jak przystało na Soulslike, <laughs> łatwo nie będzie. Jeśli nie możesz być na żywo, zapis z transmisji i materiały z dalszej rozgrywki również znajdziesz w specjalnej playliście. Widzimy się w dniu premiery.